Dzisiaj zajmiemy się Xbox Games Showcase, który odbył się jedenastego czerwca i przyznam się, że liczę tutaj na niezapomniane doznania. Dobra, więc pokażcie zieloni, co macie.
Let's do it.
Mamy tutaj jakiegoś Eńka, który chciałby kanapkę.
What do I think about heroes?
Trochę taki Miles Morales.
Well, we've all seen them, haven't we?
Starszy i mądrzejszy.
Tawning about the place,
<laughs> Ma okulary. Dobra, już się utożsamiam z tą panią zdecydowanie.
living it up with the common folk every single night.
W szczególności to picie z kufla.
On a day-to-day basis.
Nie? Patrzcie. Jest tutaj fantasy, humorek.
Not wafting around mythical creatures.
Czyżby to był Fable? <laughs> Kurczę, jak...
Awkward.
No kurczę, nie Jaś Fasola. Jaka to była bajka z tymi olbrzymami? Jak to się nazywało, nie? Że on to zasiał fasolę i tam byli giganci. Pomóż mi internecie. Fasola i giganci. No, Jaś i magiczna fasola, no to to jest ta baśń. No i spoko, byłam bardzo blisko. Czyli rzeczywiście jest to nowy Fable, bez żadnego podtytułu, co prawda, ale trailer mi się podobał i liczę, że będzie tutaj fajna przygoda. Szkoda, że nie pokazali jakiegoś krótkiego gameplayu, ale o, nie wybrzydzajmy. Chyba też tutaj coś mamy nowego. Czy on ma rękę Linka z Tears of the Kingdom? Też taka spróchniała z jakimiś złotymi elementami. Ale ładnie wygląda ta poklatkowa animacja. Hmm? Zainteresowali mnie. A tu nagle <laughs> przychodzi baba z Fortnite'a i coś chce. South of the Midnight. Z butelkami na drzewie. No, ale powiem, że troszkę mnie tutaj zaintrygowali, więc na pewno będę śledzić, co dalej z tym tytułem. World Premiere, światowa premiera.
These are dangerous times.
Massive Entertainment z Ubisoftem. Co to może być?
At least that's what I hear.
Coś gwiezdnowojennego z pewnością i wyglądającego nieziemsko.
They're everywhere.
No bo akcja dzieje się w kosmosie. Chłe, chłe, to jak ma ziemsko wyglądać, co nie? Ty, nieźle to wygląda. I <laughs> zawsze musi być jakaś przemiła maskotka, albo robocik, albo jakieś zwierzątko, jak w księżniczkach Disneya, tak? Każda ma zawsze jakiegoś pupilka.
The Underworld shows no mercy.
No, fajne. A może jakieś ciut rozgrywki, bo na razie mamy same cutscenki.
But it's a big galaxy out there.
Niesamowite, co prawda, ale no, nadal są to scenki, tak?
Risk it all.
Star Wars Outlaws. Nie Outlast, tylko Outlaws. No ciekawe, ciekawe. Nie słyszałam o tym wcześniej, więc jestem mega zainteresowana. Nawet lepiej, muszę przyznać, to wygląda niż Jedi Survivor, ale jestem ciekawa, jaka będzie tutaj rozgrywka. O, na Ubisoftie pokażą, więc dobra. Są rozgrzeszeni. Thunder Lotus, coś bardzo hadesowego, roguelike'owego, nie podobającego mi się zbytnio. Hmm.
Widać, że to jakiś koop zdecydowanie będzie. O, trzydzieści na trzydzieści trzy osoby. No, na tyle osób, żeby to ogarnąć, co się dzieje, to nie wiem, co o tej grze myśleć. Na razie mi się nie podoba. Payday trzy, czyli dzień wypłaty. Nie, <laughs> dzień zapłaty. <laughs> Dzień zapłaty trzy. No cóż, fanką tego nie jestem, w sumie nie grałam w żadną odsłonę. Jeżeli ktoś ma znajomków do pogrania, to myślę, że jest to fajny tytuł, bo wygląda zacnie, ale akurat mnie nie jara. Niemniej luz. Atlus, cóżby, jakaś personka kolejna, Unreal Engine, dobra. Jak już widzę te słuchawki, no to wiadomo, że to jest Persona trzy, a dokładniej remake, który był już wcześniej zapowiedziany. No i wygląda to nieźle. W zasadzie jak Persona piątka, tylko w niebieskich barwach zamiast czerwonych, bo tutaj zawsze persony mają jakąś kolorystykę swoją. No ja na pewno zagram w oryginał, nie grałam niestety, dlatego mega cieszę się na to odświeżenie, bo będę mogła zapoznać się z tą historią. Nie, to na pewno nie jest Assassin's Creed. Jakieś takie Obsidian Entertainment. Hmm.
People don't like you very much, do they?
Rybo-człowiek. O, nie mam pomysłu, co to jest. Fantasy.
Sent here to the living land.
Średniowiecze. Uuu, władanie magią. No, powiem wam, że niby spoko, ale <laughs> tyłka nie urywa. Tak wygląda to na takie coś, żebym sobie z chęcią sprawdziła, jak będzie tam w Game Passiku, ale nie mam jakichś emocji dużych z tym związanych. Moim zdaniem wygląda na trochę zbyt jednak randomowe, średniowieczne fantasy. Niczym się po prostu nie wyróżnia. Avowed.
Avowed.
Avowed? Avowed. Nie wiem, jak to powiedzieć. Sea of Thieves wiadomo. Um, wiem, że ta gra ma całkiem sporą rzeszę fanów, ale <laughs> ja się niestety do niej znowu już nie zaliczam. O! Monkey Island! Jakiś kolabo, prawda? Tak jak byli, były, czy byli Piraci z Karaibów. Więc całkiem fajny pomysł. Flying Simulator, jakiś dodatek z ratowaniem ludzi i kotków z drzew. Ależ realistycznie to wszystko wygląda pięknie. Ja co prawda grałam w Farming, <laughs> Flying Simulator, ale tylko przez chwilkę, że tam polatałam po swoim mieście i elo w sumie. O, Senua od razu widać po tej aktorce. Tyle podczas jedynki było zbliżeń na jej twarz, że po prostu nie da się jej zapomnieć. Super, zobaczymy sobie Hellblade'a dwójeczkę. No niezbyt ciekawy ten zwiastun, muszę przyznać. Chodzimy po niejakiej jaskini i nic się w sumie nie dzieje. Ten pierwszy zwiastun był o wiele lepszy i też pod względem graficznym, bo widać, że tu był downgrade, downgrade na pewno, ale pod względem też tym, że coś tam się działo. Była to walka z trollem, a tu mm, mech bardzo. Ale i tak czekam. dwa tysiące dwudziesty czwarty.
To sobie jeszcze poczekam. O, mamy coś od twórców Yakuzy i proszę, jest i Ichiban, który jest głównym bohaterem gry Like a Dragon siedem czy osiem? siedem, gdzie właśnie zrezygnowano, a w zasadzie wprowadzono system turowy. Nie grałam, ale gra <laughs> nadal kisi się w moim limbo tytułów do ogrania. Ach, jaki śmieszny trailer. Czy naprawdę ktoś, nie mając gaci na sobie, nie czuje, że ich nie ma? Nie, nie rozumiem <laughs> tego fenomenu. Ale ważne, żeby było zabawnie. Mamy coś z Fallouta siedemdziesiąt sześć teraz. I czy nadal tyle osób w to gra? Ja szczerze mówiąc pamiętam tylko na czas premiery, że było to mega zbagowane i w ogóle wszyscy narzekali, że to najgorsza gra. W ogóle dodawali pudełko do... do czegoś śmiesznego dodawali w markecie. Patryk? Do czego dodawali Fallouta siedemdziesiąt sześć? Do jakiegoś takiego, nie wiem, badziewia, nie? Czy za złotówkę? To, ale trzeba oddać to Bethesdzie, że w sumie reanimowali przez cały czas tego trupa aż do momentu grywalności, więc spoko, że nie porzucili. Ale zagrałabym jednak w kolejną część Fallouta. Chińskie pola ryżowe, macki, Capcom. Hmm. Cóż ten Capcom nas zarzuca tyloma grami ostatnio, co nie? A jest coś takiego, czego nie kojarzę wcześniej. Graficznie niezbyt to wygląda. Koleś biegnie sobie z kataną po drodze, przecinając ręce. Path of the Goddess. Nie wiem, co mam myśleć o tej grze. Jest też jakaś taka nijaka, ale to Capcom, a Capcom jest na fali, ma pasę, więc może coś ciekawego nam wymyślił. Zobaczymy. No na razie Xbox ładnie jedzie z tymi trailerkami, bez zbędnego gadania, jeden za drugim, super. To lubię. No i mamy Forza Motorsport, tylko z tego co pamiętam to nie jest siódemka, tylko po prostu Forza Motorsport. Chyba jest to jakiś reboot? No, nie chcę tutaj przekłamać i żadnej gafy walnąć. Nie wiem, ale wygląda fajnie. Choć muszę przyznać, że takie bardziej symulacyjne wyścigi, no już od dawna, a w zasadzie to nigdy nie były w kręgu moich zainteresowań, tym bardziej na bardzo podobnych do siebie torach, ale Forza Horizon pięć bardzo dobrze wspominam, świetnie się grało i rzeczywiście arcade'ówki są dla mnie. Bethesda Presents In-game footage and cinematics. Mamy tutaj charakterystyczny hełm ze Skyrima. Czyżby to był Elder Scrolls sześć? Coś za słabo chyba wygląda, jak na to. Mm, to wygląda jak chyba jakieś coś do Tego online Elder Scrolls, nie? Nawet nie wiem, jak to się nazywa, czy to ma jakiś numerek, czy ten, ale kojarzę, że jest M M O. Skip. Overwatch. Również skip. No proszę, znowu Atlus coś nam chce pokazać, ale czyżby to Persona Q na Switcha? Uuu, coś w stylu Mario plus Rabbids, czyli taktyczna persona. Fajne, fajne. Szkoda, że wygląda jak gra na telefony, ale ten chibi style też mi się nawet podoba. Chętnie zagram, lubię takie proste, taktyczne giereczki. Mamy Starfielda w końcu, świetnie. Cóż nam pokażecie nowego? <laughs> dwadzieścia pięć lat już w produkcji jest ten tytuł, z czego pewnie dwadzieścia cztery dyskutowali, czy opłaca się przejść na nowy silnik, bo stary jest jeszcze dobry. Nie no, mega fascynująco prezentuje się Starfield. Przepięknie wyglądają te planety, flora, fauna, miasta. Gameplay taki widać jest iście falloutowy, ale no, zainteresowali mnie mocno. Ale mało tak pokazali. O, i wyjdzie szóstego września, czyli już niedługo, więc mogliby tam troszkę głębiej wejść, nie?
That's what she said.
That's my joke. Damn it, Dwight.
Dobra, wyprzedzam już fakty, bo przed chwilą zapowiedzieli, że na końcu prezentacji będzie specjalny Starfield Direct, więc tam na pewno skupią się więcej na technikaliach. Okej, no to czekamy w takim razie. Wspinanie. Buty do wspinania. Jeszcze więcej wspinania. O, Dontnod to robi, czyli ci od twórców Vampyra i Life is Strange. O, całkiem ciekawe. Ej, nie no, fajnie to wygląda. Myślałam, że to będzie jakaś popierdółka, ale widać, że ma taki mocno charakterystyczny design i pomysł na siebie. No, zainteresowali mnie również. Niepokojącego, uciekamy przed czymś. Hmm? Still Wakes the Deep.
Very excited to be returning as Johnny Silverhand in the upcoming.
<laughs> Kenua. Rhys. On jest śmieszny. Nie! To ty jesteś śmieszna. Phantom Liberty, dodatek do Cyberpunka, którego <laughs> nadal nie przeszłam, nawet nie włączyłam. A kupiłam sobie kilka miesięcy temu koszulkę i powiedziałam, że dopóki nie zagram, nie skończę, to jej nie założę i <laughs> chyba już na wieczność będzie zafoliowana w szafie.
Intelligence analyst.
Nie, żebym nie chciała zagrać, ale po prostu no jakoś zawsze jest coś innego i nie mogę się przemóc. No trailer jest mega zjawiskowy i odpowiednio skręcony, że tak powiem. D L C zadebiutuje dwudziestego szóstego września, więc może zrobię sobie taki challenge, żeby do tego czasu zacząć i skończyć Cyberpunka, tylko no nie wiem, czy dam radę. Nie no, trochę przypał, nie, że nie grałam jeszcze. <laughs> Po takim pełnym emocji zwiastunie mamy Jakiegoś City Bu... Builda? Jak to się mówi? Buildera. Buildera. City Buildera. <laughs> Elektrownię jądrową budują. Nie wiem, co mi się nie spodoba. City Skylines dwa. No, tego się nie spodziewałam. Myślałam, że jest to jakiś no-name, a tutaj rzeczywiście marka, na którą wiele osób czeka. Nie ja, ale zacnie to wygląda. Znowu Atlus. Czyżby Persona teraz w realu? Co oni mają? Wygląda jak Shinigami Tensei trochę, ale no ręki nie dam sobie urwać. To niby spoko wygląda, ale za dużo tych persono podobnych rzeczy, więc myślę, że sobie odpuszczę. Me, me, co? Metafora? Nie zrozumiałam tego napisu. Metafor re fantazjo. Metafora chińskiej bajki. Xbox Studios. Co to jest? Coś, co wygląda na... na...
You must explore this world.
Mm, słabo godnego uwagi. Trochę stylistyka Ni no Kuni i też Zeldy? Ale można grać w koopie, no to zawsze plus sto do tytułów, w który można grać w trybie dla dwóch osób kanapowym. Towerborn. Ni ziębi, ni grzeje, nie? inXile Entertainment. Nie kojarzę studia, ale wygląda to bardzo Bioshocko Infinitowo. Mamy taki styl steampunk, dekor.
City
Czyżby to był kolejny Bio Infinito?
finely tuned.
Chyba nie, no nie, no bo to inne studio całkowicie robi. Jakaś taka trochę podróbka, ale jest fascynująca i myślę, że będę ją śledzić dalej. Clockwork Revolution. Coming in <laughs> to time. Jak będzie, to będzie. Nie drążcie tematu. <laughs> Dobra, teraz jest czas na jakąś ostatnią bombę.
Second, we know you've wanted more story.
Czy to <laughs> będzie trailer dysku? Nie uwierzę w to. Uff, na szczęście to tylko Xbox Series S w czarnym, karbonowym wręcz kolorze. Worth it. O, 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 teraz coś, na co wszyscy czekaliśmy.
And now for the one more thing you've all been waiting for. Prepare for the most comprehensive deep dive we've ever done for the biggest game we've ever built.
<laughs> Prezentacja Starfielda.
So sit tight and enjoy.
O, absolutnie. Nie śmieję się z prezentacji, bo chętnie obejrzę, ale on to tak powiedział, jakby teraz miało wskoczyć coś niesamowitego jeszcze tak na zakończenie, ale okej, dobra, obejrzyjmy sobie co tam, coś więcej o tym Starfieldzie. Wiecie co? Bo z tego, co tutaj widzę, a nie oglądam transmisji na żywo, tylko już wgrany, załadowany filmik, To ten Direct ma, czy trwa czterdzieści pięć minut, więc myślę, że ja go sobie na spokojnie teraz obejrzę i nie będę tak komentować na żywo, tylko zaraz go Wam podsumuję. I tyle. No tak myślę, że będzie najlepiej.
One eternity later.
No powiem Wam, że jestem pod wrażeniem. Ta gra jest niesamowicie rozbudowana, wręcz miałam wrażenie, że niektóre elementy to zacierają się wręcz z jakąś symulacją, są tak e, dokładnie zrobione, jak na przykład tworzenie statków. E, myślę, że też będą jakieś e, systemy automatyczne, tak, bo nie wiem, czy będzie mi się chciało aż tak mocno w to wszystko zagłębiać, w każdy aspekt. Przepięknie wręcz wyglądają te planety, miejscówki z fauną i florą, co jak wcześniej powiedziałam, ale tutaj pokazali tego więcej. E, troszkę przychodzi na myśl No Man's Sky, ale widać, że tutaj jest to wszystko mega dopracowane, tylko no, jeżeli mówią, że będzie tysiąc planet, e, to jestem ciekawa, na ile one będą zróżnicowane, a na ile będą się powtarzać. Ten design świata jest, światów w zasadzie, bo mamy i na przykład taki trochę w stylu kowbojskim, można by tak powiedzieć, trochę jakiś w stylu typowo kosmicznym. Te miasta są też przecudowne i graficznie wygląda mega, w sensie designersko, ale graficznie też. Walka, strzelanie wygląda tutaj dosyć standardowo, coś właśnie w stylu Fallouta, natomiast te międzygalaktyczne pojedynki, czy też po prostu w kosmosie, również zapowiadają się ciekawie, choć ja fanką nie jestem i nie przypominam sobie, żebym grała w jakąś grę, w której... No nie przypomnę sobie, ale no bardzo spodobał mi się za to tutaj motyw abordażu, gdzie możemy go wykonać na jakimś obcym statku i też go przejąć. Wow! Ale najbardziej takim odstającym elementem są, czy jest mimika twarzy. Wygląda ona sztywno i te oczy są takie nienaturalne, takie martwe, przez co psuje tą całą imersję. Gdzieniegdzie wygląda to całkiem fajnie w tych lepszych cutscenkach, ale ogólnie to robi mega złe wrażenie. No ale to jest jeden tylko gdzieś tam z elementów. Powiem Wam, że mega spodobała mi się edycja kolekcjonerska, w której znajduje się zegarek, który naprawdę dostajemy w grze, a w realnym świecie pokazuje nam chód oraz różne parametry z planet. Łączy się też z telefonem, ale tak dokładnie o tym nie opowiedzieli. No, super. No i też przepiękny case jest do tego, taki solidny i tutaj pan powiedział, że jest on wzorowany właśnie na takich boksach z Apollo, z misji Apollo, w którym to przenosili próbki z Księżyca. Piękne. No i osobno będzie można też kupić dedykowanego pada wraz ze słuchawkami, które moim zdaniem wyglądają prześlicznie.
I tak? Nie zapłacili mi za to wychwalanie. No więc gra I M O zapowiada się niesamowicie i jeżeli tylko nie skopią optymalizacji, nie będzie tylu bugów, choć no to jest nowy silnik, nie wiem, tamtego nie ogarnęli przez dwanaście lat, <laughs> więc z tym też może być ciężko, ale trzymam mocno kciuki, bo będzie to świetny, wręcz, nie no może genialny nie, ale będzie to na pewno świetny ekskluzyw. No i to by było na tyle z mojej strony. Showcase bardzo mi się podobał, było dużo fajnych nowych gier zapowiedzianych, dużo też od Xbox Studio. Na pewno ciekawy był Fable, że pracują nad tym nadal, no to spoko info. Star Wars Outlaws, mega, chociaż na Ubisoftie pokażą pewnie tego więcej. Um, Senua's Saga, no dobrze, że dalej nad tym siedzą, ale nic za ciekawego nie pokazali. Przy tej grze dużo person, w ogóle dużo, wydaje mi się, japońszczyzny jak na Microsoft. Czy też nie, tak nie uważacie? Nie mówię, że to źle, ale tak nietypowo chyba. No i oczywiście teraz oczko w głowie Xboxa, czyli Starfield, którym słusznie się pochwalili, dużo pokazali i myślę, że jest z pewnością czym się jarać. Bardzo podobała mi się też sama dynamika konferencji, gdzie cały czas w zasadzie leciały jakieś trailery, tylko w sumie dwa razy przerwały nam gadające głowy, żeby powiedzieć swoje ochy, achy, a tak to muszę przyznać, że bardzo przyjemnie się oglądało przez cały czas. Nawet tą przydługą ostatnią prezentację. No, jestem zadowolona. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i dajcie proszę znać, jak Wam podobała się czy nie ta konferencja Xboxa i będę wdzięczna za wszelkie komentarze, lajki i też dziękuję wszystkim moim wspierającym. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!